Szanowni Państwo, bardzo serdecznie chciałbym jako arcybiskup lubelski zaprosić na VII Kongres Kultury Chrześcijańskiej, który się odbywa w tym roku w październiku od 17 do 20 października na terenie Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II. Kongresy lubelskie rozpoczęte przez arcybiskupa Józefa Życińskiego cieszą się wielką renomą nie tylko w Polsce, ale także na świecie. Jest to forum spotkania ludzi Kościoła z kulturą, spotkania ludzi z różnych wyznań, także niewierzących, którzy są zatroskani o przyszłość naszego świata. Hasłem tego kongresu jest wezwanie do przywracania nadziei. W świecie, w którym żyjemy, mamy wiele powodów do zwątpienia. Potrzeba przywrócić naszą nadzieję na to, że zapanuje prawdziwy pokój w Ukrainie, na to, że zostaną rozwiązane wszystkie ludzkie spory, na to, że ten świat nie zginie w wyniku użycia bomby atomowej. I wszyscy czujemy to zagrożenie i potrzeba nam nadziei, bo nadzieja nie tylko nas umacnia zewnętrznie, ale także pobudza nas do czynów. Jeżeli się spodziewamy, że zapanuje pokój, jeżeli chcemy, aby wszyscy ludzie się nawzajem rozumieli, żeby ustały różnego rodzaju spory, nienawiści, to musimy się do tego przyczynić, musimy taką społeczność budować. I spotkania kongresowe będą właśnie takim przykładem spotkania ludzi o różnych punktach widzenia, którzy będą szukać odpowiedzi na trudne tematy, na te wszystkie zagrożenia dzisiejszego świata, kryzysy, których nie brakuje, także w Kościele i we wszystkich społecznościach. Chcemy dać tym ludziom światło nadziei, że możemy te kryzysy przezwyciężyć. I często się mówi, że kryzys może człowieka zabić i zniszczyć, ale może także umocnić go. Niech te kryzysy, które nam towarzyszą, nas umacniają i pozwolą nam je przezwyciężyć. Serdecznie zapraszam do Lublina.